Zaczynamy nasz drugi dzień. Chciałbym przypomnieć w dużym zarysie to, o czym mówiliśmy wczoraj, zwłaszcza dla tych, którzy dzisiaj dopiero do nas przybyli. Mianowicie chcemy te nasze rekolekcje uczynić takim czasem refleksji nad doświadczeniem wspólnoty, naszej wspólnoty, bo przecież nie chcemy mówić w sposób abstrakcyjny, ale nade wszystko w ogóle przyjrzeć się wspólnocie w wymiarze takiej prawdy eklezjalnej o niej, ponieważ dzisiaj jest jakiś wielki kryzys w Kościele, kryzys takiej teologii dotyczącej samego Kościoła. Dotyczącej samego Kościoła. Z tego powodu rodzi się bardzo wiele nieporozumień, podziałów i myślę, że nam też potrzebne jest takie usystematyzowanie, przypomnienie sobie pewnych rzeczy najistotniejszych, najistotniejszych, najważniejszych. Wyszliśmy od pragnień, od marzeń, od pewnej rzeczywistości, którą Bóg składa w naszych sercach, bo to Bóg jest tym, który składa te nasze, w naszych sercach pragnienia, marzenia, które chce potem realizować. Dlatego też ważne jest to, żebyśmy te marzenia, te pragnienia mieli. I to będzie jedno z takich zadań, od razu sobie spróbujmy napisać, że zaraz po tym moim dzisiejszym, teraz tej pierwszej części naszych spotkań przedpołudniowych, coś, o czym pomyślimy tak osobiście, to napiszmy sobie pytanie, o czym ja marzę, ale w kontekście wspólnoty Pieśń Nowa. Jakie jest moje marzenie związane ze wspólnotą Pieśń Nowa? Jakie pragnienie dzisiaj odkrywam, jakie, jakie zadanie Bóg składa dzisiaj w moje serce, co, na co mnie uwrażliwia, bo e, można to w jakiś rozmaity sposób ująć, e, to nasze marzenie, to nasze pragnienie. Odnośnie, odnośnie konkretnie wspólnoty Pieśń Nowa. E, mówiliśmy wczoraj o celu, e, który powinna mieć wspólnota i ta wspólnota powinna być nieustannie świadoma tego swojego celu, sobie nieustannie przypominać i uświadamiać, po co jest. Po co? Po co Bóg nas powołał do istnienia w Kościele.
Mówiliśmy o wielkim zaufaniu Panu Bogu, bo wypełnianie tych marzeń, czy realizacja tych marzeń, pragnień, nawet pewna odwaga przyznania się do tych marzeń, do tych pragnień związana jest z pewnym ryzykiem. To ryzyko jest wkomponowane w nasze pójście za Panem Bogiem. Wiele rzeczywistości jest niemierzalnych, wiara jest niemierzalna. Jest czymś innym od wiedzy, chociaż nie neguje wiedzy, nie, wiedzy, nie, nie dyskwalifikuje jej, to jednak jest rzeczywistością zupełnie innej kategorii. I dlatego też chodzi o to, żeby móc pójść drogą wiary, która zakłada też pewne ryzyko, pozwolić prowadzić się Duchowi Świętemu i wykorzystywać okazje, które się pojawiają. Mówiliśmy o Dawidzie, jego zwycięstwie nad Goliatem, ale nie tylko, Gedeonie, Judzie Machabeuszu, świętym Alfonsie, świętym Klemensie, świętym Janie Neumanie, pierwszym świętym Ameryki Północnej. W tamtym roku byłem w Pensylwanii, w jego katedrze, przez niego wybudowanej. Człowiek, który wyszedł też naprzeciw potrzebie Indian, ludzi potrzebujących, budował szkoły. Grupy, czy nasza wspólnota świadoma celu, muszą się kierować takimi pięcioma celami biblijnymi. Do nich będziemy nieustannie wracać. Jest to braters- tworzenie braterskich relacji, uczniostwo, służba, ewangelizacja i uwielbienie. Mówiliśmy po trosze o każdej z tej rzeczywistości. Przy tej służbie trochę się zatrzymałem, mówiąc o pewnej wrażliwości. Nie będziemy mieć potrzeby służby i nie będziemy służyć sobie nawzajem, gdy w nas nie będzie konkretnej wrażliwości. Wrażliwości, która potrafi postrzegać potrzebę. Takiej maryjnej wrażliwości z Kany Galilejskiej. Maryja, która patrzy na to, co się dzieje wokół niej i widzi, że istnieje pewien problem, zaistniał pewien problem. I nie widzi tego problemu, żeby go wytknąć, żeby, żeby zrobić sensację, tylko żeby wyjść naprzeciw temu problemowi i wie, do kogo się udać z tym problemem. Ale gdyby Maryja nie miała pewnej wrażliwości, gdyby była osobą, która powiedziała, no to nie moja sprawa, no nie byłoby tego pierwszego znaku i nie uwierzyliby weń Jezusa jego uczniowie. Pierwszy znak, bo to w kategoriach u Jana, w kategoriach znaku, widzi, patrzymy na, na cuda znaku, które mają dokonywać jakiejś przemiany w sercach apostołów nade wszystko.
Powiedzieliśmy też, tak tylko bardzo mm, oględnie o, o wielbieniu Boga. Tutaj możemy mieć te cytaty biblijne, Dzieje Apostolskie dwa, czterdzieści dwa i czterdzieści siedem. Trwali w łamaniu chleba i w modlitwach, wielbili Boga. Czy też Dzieje Apostolskie dwa, czterdzieści trzy. Bojaźń ogarniała każdego, gdyż apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Bóg pojawia się tam, gdzie robimy Mu miejsce. Sercem uwielbienia jest ofiarowanie się Boga. To też musimy pamiętać, że to nie jest nasz wysiłek, że, że my się koncentrujemy na tym, co my uczynimy na uwielbieniu. Ale centrum uwielbienia jest to, że Bóg ofiarował siebie nam. To jest punkt odniesienia. I my mamy stawać się, podobnie jak On, żywą ofiarą. Bo uwielbienie to nie tyle słowa, czy jakieś, jakieś myśli wznoszone ku Bogu, ale to nade wszystko uwielbienie, to co my mówimy, to co czynimy, gesty są wyrazem tego, kim my stajemy się, kim my jesteśmy. Nasze życie ma być jednym wielkim uwielbieniem i to nie może być slogan. Jeżeli nie ma być to sloganem, bo jeżeli byłoby nasze życie sloganem li tylko, to, że jesteśmy uwielbieniem Boga, to to, co czynimy na tak zwanym uwielbieniu, w sensie już formalnie konkretnym, kiedy, kiedy stajemy na modlitwie, no byłoby tylko czymś pustym. No bo z głębokości serca mówią usta. Jeżeli nie ma tej głębokości serca, no to usta mogą wypowiadać jakieś słowa, ale pytanie, czy, czy one płyną z głębi naszego serca. A więc, by płynęło to z głębi serca, my mamy stawać się żywą ofiarą. I święty Paweł w liście do Rzymian, dwunasty rozdział, werset pierwszy, będzie pisał: a zatem proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciała swoje na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bogu. Wczoraj mówiliśmy też o, o, o liderach, że to nie chodzi o to, żeby to były osoby, czy to lider wspólnoty, czy odpowiedzialni za poszczególne małe grupy, czy za diakonię, osoby jakieś wyspecjalizowane, nie wiadomo jak uzdolnione.
Bóg nie powołuje uzdolnionych, tylko powołanych uzdalnia. Powołanych uzdalnia. Jest to działanie Pana Boga. Jesteśmy w szkole Jezusa po to, byśmy byli uzdalniani do tego, aby pełnić pewne obowiązki. I wczoraj też wspomniałem o tym, że bardzo konkretnie w naszej wspólnocie nakładają się dwa porządki. Porządek prawny, jurydyczny, związany z organizacją wynikającą z przepisów prawa państwowego, organizacją o stowarzyszeniach, ale istnieje też porządek eklezjalny, porządek no, kościelny, porządek, który rządzi się innymi prawami. I w tej pozycji bardzo mocno jest podkreślone, że w tym porządku istnieje coś takiego jak posłuszeństwo. E, o ile tam akcent stawiamy na demokrację, to tutaj w tym wymiarze jest akcent na posłuszeństwo. E, liderzy nieposłuszni w, w kategoriach ewangelicznych, mówię, nie w kategoriach jakiegoś bycia zniewolonym, manipulowanym, ale naprawdę w kategoriach ewangelicznych po prostu będą troszczyć się o jedność wspólnoty, będą troszczyć się o to, żeby wspólnota nieustannie miała uświadomiony cel, będą troszczyć się, żeby wspólnota szła w tym samym kierunku. Jeżeli tak nie będzie, będziemy mieli doświadczenie rozdarcia frakcji różnych i przykłady takich rzeczywistości także i w Kościele Polskim mamy. Wczoraj je przytaczałem, nawet z usunięciem ze wspólnoty jej założyciela. Bardzo konkretny przypadek to jest wspólnota Ezechiela i e, Tadeusza Oniśko, e, przewodniczącego Stowarzyszenia Alfa Polska. E, dobrze, zostawmy tę rzeczywistość sprzed e, tej nocy, czyli z wczoraj. Pójdźmy dalej. Święty Piotr w pierwszym liście, w rozdziale trzecim, w wersecie ósmym pisze w ten sposób. Na koniec zaś bądźcie wszyscy jednomyślni, współczujący, pełni braterskiej miłości, miłosierni, pokorni. Wielkie wezwanie do przeżywania wspólnoty właśnie w taki sposób. Wspólnoty, która ma bardzo konkretny, określony, odkryty i poniekąd doświadczony, doświadczony w sensie zbierania całej historii, doświadczeń, odpowiadania na, na to wezwanie, doświadczony cel. Wiemy, po co jesteśmy, dlaczego Bóg nas chce mieć w Kościele i chcemy zrealizować ten cel wspólnie. Dlaczego święty Alfons założył zgromadzenie?
Po co było mu zgromadzenie potrzebne? Bo wiedział, że cel, który Bóg stawia przed nim, nie jest możliwy do zrealizowania jedynie przez niego, że potrzebuje wspólnoty. To był jego charyzmat. Bo kiedy mówimy o charyzmacie, to jeżeli chcemy być poprawni, to mówimy o charyzmacie założycieli i mówimy o duchowości dzieł przez nich założonych. To jest takie pewne ważne rozróżnienie. My czasami zamiennie stosujemy, mówimy o charyzmacie wspólnoty, charyzmacie zgromadzenia, ale de facto charyzmat jest złożony w konkretne umysły i w konkretne serca. Ci, którzy odkrywają ten dar złożony w nich, to zadanie, powołują do dzieła różne instytucje, wspólnoty, stowarzyszenia, zgromadzenia, które żyją pewną duchowością. Na tę duchowość składa się charyzmat założyciela, składa się charyzmat innych, którzy w tej wspólnocie są. Patrząc na, na zgromadzenie Świętego Odkupiciela, to dobrze wiemy, że nie tylko charyzmat świętego Alfonsa tworzy tę, przyczynia się do naszej duchowości, ale także charyzmat świętego Klemensa, brata Gerarda Majeli i wielu, świętego Jana Neumanna i, i wielu innych, choćby na przykład błogosławionego Sarnellego, który tak naprawdę nigdy z redemptorystami nie mieszkał wspólnie, a, a jest redemptorystą i, i był wielkim ewangelizatorem kobiet y, trudniących się prostytucją. Y, więc na duchowość składają się różne charyzmaty, ale ważne jest to, że y, tworzymy coś wspólnego, by zrealizować te pragnienia i te zadania, które Bóg złożył w serca poszczególnych osób, które powołują do dzieła konkretne, konkretną rzeczywistość. Nasze stowarzyszenie zrodziło się też z pewnych, mówiliśmy sobie o tym, natchnień, pragnień, które Bóg składał w naszych sercach. Myśmy sobie nie usiedli do stołu, wiele osób z pewnym doświadczeniem i sobie zastanawiamy się, aha, no jesteśmy grupą ludzi religijnych, mamy różne doświadczenia pobożne, yy, mamy różne jakieś takie, może nawet i pragnienia, no to sobie my teraz wymyślimy tutaj przy stole yy, po prostu, yy, co byśmy mogli robić.
Może zajmiemy się działalnością charytatywną, może zajmiemy się działalnością jakąś taką pedagogiczną, czy jakąś inną. No tak nie było. Tak nie było. Spotkały się charyzmaty poszczególnych nas i, i zrodziła się z tego wspólnota. Zrodził ją Pan Bóg, tak w to wierzę. Ale nigdy nie wolno o tym zapominać, bo jeżeli o tym zapomniemy, to jakbyśmy przecięli pewien kręgosłup w tej wspólnocie. Są tacy dzisiaj, którzy mówią w ten sposób, nieważna jest przeszłość, ważne jest to, co będzie teraz. To, i to jest takie, takie myślenie bardzo rewolucyjne. W rewolucji jest tak, odcinamy się od wszystkiego, co było do tej pory, bo będziemy tworzyć nową rzeczywistość. Ale jak stworzyć nową rzeczywistość, wisząc w powietrzu? Nie mając żadnego odniesienia do tego, co było, co, co Bóg składa w nasze serca. Nie da się. Dlatego rewolucja jest zawsze, każda rewolucja jest destrukcją. Każda rewolucja jest destrukcją. A nawet uwstecznieniem. W Pluskwie Majakowskiego jest to uwidocznione, jak ten, który był tam, prawda, służącym, nagle przychodzą nowe czasy i on, i on po prostu no, jest za nowością, no bo a ta nowość to miała być, że teraz on będzie panem i ożeni się z córką swojego, prawda, dotychczasowego, no, tego pana, nie? To jest rewolucja. E, wspólność.